Siemanko, jestem KamilatrixPL, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w World of Tanks na żywo. Jest to chyba czwarty odcinek. Przejdziemy się Su-85, bo dawno nim nie jeździłem. Brakuje mi jeszcze tylko 2000, no jakoś 7, 7, 7200. Jakoś tak. Do susetki, a susetka jest podobno zajebista. Akurat nam się trafiło na same piąte tiery, tylko dawno nie grałem tym Su-85. Wymaksowałem sobie go. Mam najlepszą lówkę, chyba nie mam najlepszą, bo 15 tysięcy dawać za tamtą lówkę to moim zdaniem jest coś głupiego, bo są prawie takie same, a Su-85 zawsze rzuca na właśnie piątki. No najczęściej raz tam na 10 bitew rzuci na szóstki, ale na siódemki chyba nie rzuca. Penetracja 109, no dobra, uszkodzenia 115. Reload też jest dobry, chyba jakoś 6 sekund. Ale tak naprawdę jak rzucę nas na takie piątki, to jest dobre. Nie, 4,37, no bardzo dobry reload. Szybciutki, można łatwo kogoś rozwalić. Ale znowu wadą jest, że jest bardzo, bardzo miękki i no mobilny jest, ale nie ma pancerza. Papierowy jest. To tak dziwnie, bo ruski zawsze trochę pancerza mają, a on zero. Radzieckie, sorry, nie będę mówił ruski. Mam 4, pchnij mnie. I jakkolwiek by to wyglądało. Teraz wszyscy tu pojechali, na dół parę osób pojechało, a ten T1 heavy to dobrze, a ja sobie... No i tam za to nikt nie pojechał, to są geniusze. Ja zawsze sobie staję tutaj i zawsze jak trzeba kogoś wybierać, to wjeżdżam, ale jak tak, to pojadę tutaj. No i trochę ich tu się wysypało i moim zdaniem za dużo. Tym go nie pokonamy. No super. Tym go nie pokonamy. Ten czołg jest ciężki do przebicia. Ale tu właśnie fajnie się skampimy na tą KW1. Trzeba ich tutaj... Headshot. Oj, poszedł szybciutko. No, właśnie.
A on został. No bez jaj. No super, i jeszcze wyjdę z zerowym damage'em. No pięknie. A tu już nas tam objechali, więc ja się tu skampię na nim, bo to jeszcze przegramy, choć wygrywamy 5-4. Ale jak oni nas tu objadą, to jesteśmy jak teletubisie do wystrzelania. <laughs> Nie. Jak ten PZ tu sobie nie poradzi, to jesteśmy w czarnej dupie. Dobra, pojechali tam do nich, to oni coś tam sprawę załatwią. Możemy się tutaj na tych skampić na B1. B1, no nie jest to dobry czołg, bo na najlepszej lufce ma 64 penetracji, więc to jest masa. Czemu ja nie skupiłem celownika? No super, super. Oj, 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 te 3, 4 masz. Zdrowo przekichane. Oj, KW1 już tam nas objeżdża. Więc jesteśmy w czarnej dupie. Tyle mogę powiedzieć, bo Wolverine i Su5 stali na KW1, więc chyba to był taki strzał ostrzegawczy. No, bardzo mało życia ma ten czołg. Niszczyciel. W dodatku. T3, 9, T30. Wróć, idioto. Że na nich tam pojadę. No i tak możemy przegrać przez mój skład. Tylko boję się, że tu w dupę zaczną jechać. I to tak grubo. A jeszcze z zerowym damage. Jest, jest! 18 damage'u! Tak! Tak! Kocham to działa. Go widać czy nie? Wiem. No, poradził. Teraz jeszcze na stugę trzeba jechać. No, ale z tym stugiem nie będzie... Oj, albo będzie dużo problemów, bo on się właśnie na niego obrócił.
Za 99 dostał stuk. Dałem czwórkę, go zdejmie, więc... A nie, T3, 4 go zdjął. No i wychodzimy z damage'em 117. Brawa dla mnie. To jest naprawdę wiele. Przepraszam za to. Nie no, nie gra mi się dobrze tym czołgiem. Właśnie T34 przed chwilą zlamiłem, ale nie straciłem na nim. Rzadko na nim tracę. Dobra, przejdziemy się właśnie T34, mam już 14 tysięcy na T43, które kosztuje około, no potrzebuję jeszcze 999 kasy, dlatego gram oszczędnie bez golda, bo muszę, nie mam kasy po prostu w ogóle. Załoga 57%, oprócz celowniczego jest 28% i dałem strzał z biodra, moim zdaniem najlepsze, bo ten czołg jest, no dla mnie to najlepsze. Bo co do tego czołgu mi inne potrzebnego. No znowu na ósemki, chociaż mam tylko dwie, ale znowu przez chwilę jadę bitwę na ósemki mnie rzuciło i tyle zrobiłem damage'a, że to jest masakra. Sorry za to. No dobra, jesteśmy po tej stronie, pojedziemy jak zwykle tutaj pozdejmować trooperów na F2, a później skmini się coś. Jak już skminią, że ja tam jestem, to już pójdziemy gdzieś. Żeby nie mogli nam dwóch siódemek rzucić, tylko mogli gdzie ósemki. O, LC akurat tu jedzie. Bardzo fajnie, że tu jedzie, bo coś spokojnie. Tu się wrąbiemy, jak nie zauważam, to pojedziemy tam.
AMX 12T. Ale on się tam właśnie skitra. Ale już tu mamy PZ-y, nie PZ-y, które dostaną w łepety. Oj, piękny strzał. Nie, to działo jest zazwyczaj celne, ale czasem skielśnie. Ale żeby dwa razy pod rząd. No, wykończyliśmy go. Ale co z tego, jak damage'a będzie malutko. Nawet nie wiem ile. Ale coś myślę, no to działo ma pierwsze uderzenie, jak wiadomo, więc... No i znowu dostał, a ja nie zauważyłem, no. I później wychodzę z takim damage'em 500 i śmieć we mnie. Dziesiątkę, super. Nie chcę w dziesiątkę, tylko w M6. A i mogę się założyć, że już mam około 300 damage'a, jak tą M6 przebiłem. Ale, no nie zaliczy mi tego. Wy mi tego nie zaliczycie, choć na koniec bitwy możemy zobaczyć. O, właśnie tamten nie dostał ode mnie, to był... Nie wiem. Zresztą mam to w życiu. Ponieważ no muszę jakiś większy damage nabić, bo najgorsze jest to, bo nie wiem, gdzie są te dwie ósemki, nie? Z tym typem... Podejść, zobaczę. Ale nie wiem, czy tam jest typ 5-9, czy kto? Pisze typa, a jest inny typ? Nie, to tam jest typ 5-9, a więc nie jest tak najgorzej. A tam T34. U8, U8, 5. Co on robi w ogóle? No i tak, no kurde, tak zlamić, tyle stracić. Wiesz, LCMX-a nie ma, tak? No i kto mi teraz będzie lurował? Nikt. Jesteśmy w czarnej dupie. No, bez jaj. Szósty tier na ósmy tier. Goście jedzie. A tam jest 150. Dlaczego ja go nie widzę?
T34 pojechał odkryć ich bardzo fajnie, bo teraz chyba ten... No super, super! No i znowu nie widać, czy zrobiłem, czy nie. Oj, oj, oj. Tak się bawić, kolego, nie będziemy. Nie! Ten za 204 od niego. O, i tu właśnie zginął. No bez jaj! W ogóle nie trafiam teraz. Nareszcie. Pierwszy strzał z damage'em, który widzicie, jeszcze wybuchł. No pięknie. No super. Kiedy Panther. Oj, chyba nie dostał. What the... Centurion 1 i... O kurde. Tu mamy zdrowo przekichane. Dobra, ich tam już gdzieś mam, bo tu u nas Centurion objeżdża tak grubo. A ja nie wiem, ile on ma pancerza, nie wiem, czy go przebije w ogóle, bo jak go nie przebiję, jestem w czarnej dopie. Więc masakra. Jak go nie przebiję, jak go przebiję, to daj. Go już mi ktoś zadał trochę damage'a, więc tą 12 T czekam. Arta pojechał idiota. Trzymam poparcie. Chciałem, że strzeli. O, pancerza nie. No super, bardzo ładnie. Na MX-20 tutaj może mu trochę szkód narobić, więc się zajmę nim, ale wiem, że ten siódmy może mu więcej.